Fred? Nagrywam cię. Fred? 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 Co? Pokaż. Co?
Cześć.
Cześć. Fred? Co robisz?
Cześć.
Cześć. Fred? Kukuk.
Cześć.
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 Powiedz piwo.
Cześć.
Piwo.
Cześć.
Piwo.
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 Cześć.
Fred.
Cześć.
Fred.
Piwo.
Piwo. Fred.
Cześć.
Cześć. Powiedz, powiedz Fred.
Cześć.
Fred.
Piwo.
Piwo. Fred.
Piwo.
No piwo. Fred. Cześć, Fred. Cześć, Fred.
Cześć.
Cześć. Dasz buziaczka? Dasz buziaczka? Dasz buziaczka? Buziaczek? O, pyszny buziaczek, pyszny. Dasz buziaczka? Daj buziaczka. Daj buziaczka. Daj buziaczka, Fred, daj buziaczka. Piwo, piwo. Cześć, Fred. Pyszny buziaczek, pyszny. Cześć, Fred. Cześć, Fred. Pyszny buziaczek, puść. Daj buziaczka, daj. Piwo, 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 piwo. Piwo, piwo, piwo. No, pyciu, pyciu, pyciu.